Siema, z tej strony Ptachu i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Nie będzie to już kolejny, w sumie ostatni w tym sezonie odcinek z najlepszych miejsc do latania na areny lub turnieje. Ale nie była już jedna podobna miejscówka tej, którą wam pokażę w tym odcinku, ale ta będzie jednak nieco inna i w sumie chyba nawet lepsza, więc jeżeli chcecie się przekonać, o ile jest lepsza, no to zapraszam was do oglądania. Standardowo chciałem zostawienie łapki w górę, subskrypcji pod tym materiałem, no i nie przedłużając już przechodzimy do odcinka. Dobra, więc generalnie lecimy sobie w miejsce, które znajduje się właśnie tutaj na mapce, tu przy przyjemnym parku. Jest to, tak jak mówiłem, dosyć podobna lokacja do jednej, którą już pokazywałem. To jest ta miejscówka tego guardiana śmiesznego. Gościu ma pompę, więc ja mam chyba dead. Chyba że go trafię lepiej. No na szczęście jest pajacem, nie umie strzelać. Panu dziękujemy właściwie. Ja tutaj maców sobie chyba... O, zbiorę sobie nawet macy. Nie no, pogjumping generalnie. Widzicie, nawet taki łatwy gracz sobie poleciał. To się zdarzają, na szczęście. Schodzimy sobie, jak już lutowaliśmy wszystko ślicznie na tej górce i zaraz wam pokażę, jak dokładnie lutować tutaj dół tej miejscówki. O, tutaj mam jeszcze emeczkę. Gdzieś tutaj powinien być ten Guardian, cwaniaczek jeden. Nie wiem gdzie konkretnie, o tam mamy go. Wypadałoby go trafić z łuku, co nie? O, tak jak ja i teraz z M K sobie go dobić. Po prostu on jest dosyć łatwy, tylko trzeba mieć właśnie coś, żeby mieć pierwszy strzał celny, w sensie jak się przyceluje. I jest mega łatwym tutaj przeciwnikiem do zabicia. Z niego otrzymujemy sobie małe kew, więc bardzo spoko. No i tego, kurczę, no o tak właśnie. I tego pierwotny karabin. Ja wolę M K, bo ma właśnie ten pierwszy strzał wycelowany, więc jest mega spoko. A ten karabin nie ma, więc trochę useless mimo wszystko. Taki P M bardziej, taka mieszanka P M a i M-ki, tylko bez tego pierwszego strzału celnego, więc jednak lepsza M K, jak mamy P M A W Q. No i tutaj przy tej wieżyczce polecam właśnie te kamyczki, drzewka sobie pozbierać. Już będziecie mieli full kamienia i drewna właśnie. No i teraz pierwsze lutujemy sobie jeden albo drugie, obojętnie który z tych dwóch domków, bo są dwa takie, lutujemy sobie. Tutaj mamy pompę lepszą, tutaj skrzyneczka jest. Schodzimy sobie na dół. I tutaj też sobie niszczymy to. To w sumie jest mało maców, z tego nie trzeba tego niszczyć za bardzo w środku tych mebelków. Wychodzimy sobie na chillku, tutaj te kamyczki sobie trzeba zniszczyć i tak dalej. Drewno i te sprawy, wiecie o co chodzi. W ogóle nie wiem, czemu mam ten kilof właśnie ustawiony, bo powinienem mieć ten kilof Ragnaroka. Jednakże, no nie wiem dlaczego gra mi ustawiła ten i cały czas mi się tak dzieje w meczu z łukiem, ale jak wchodzę na kreatywa, to mam znowu Ragnaroka, więc nie rozumiem trochę tego. Jakiś dziwny lag. W każdym razie, no nieważne, nieważne. Lutujemy dalej, schodzimy, tutaj nic nie ma ciekawego. Tu chyba mogła się skrzynka respić, pewien nie jestem. Niestety. I tam widzicie, strzelałem na tym przyjemnym, ale mamy chillera, nas tam nie obchodzi jakoś zbytnio. Mam tutaj łuk taki średni, bo Primal to jest łuk taki trochę useless, bez umiejętności żadnej, więc nie ma sensu go brać. No i teraz jak tutaj sobie zlutujemy, no to możemy sobie jeszcze zejść na dół w to miejsce właśnie tu.
Tutaj mamy, widzicie, kolejne kamyczki, żeby sobie już maksa wbić. Choć tutaj, no, banalnie zbić maksa, to jest praktycznie w każdym miejscu są te kamienie. I teraz sobie obchodzimy to. Tutaj i idziemy sobie właściwie nad rzeczkę. A nie, nie wspomniałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy, bo warto by wspomnieć o tym, że przy tych domkach tutaj warto niszczyć te rybackie takie beczki. Tutaj była jedna, chyba się zniszczyła albo coś. Warto niszczyć, bo można wypaść właśnie jakaś wędka albo coś. I jak nam wypadnie, o, ten sobie niszczymy, mamy lepszą wędkę i zejdziemy tutaj nad rzeczkę. No i mamy do złowienia właściwie yy, rybki, będzie bardzo spoczko. Tutaj mamy yy, darmowe kości praktycznie, więc też bardzo spoko sprawa. Tutaj to sobie niszczymy, to też, to. Wszystko sobie tak niszczymy, mamy kości darmowe, skrzynkę sobie otwieramy. Zbieramy też te drzewka, mi się już tego nie chce robić. Jak stąd idziemy, no to sobie też coś tam złówmy. Flopper. Słonoryba. Dobra. Już mamy full kewa dzięki temu właśnie. Tam jakiś typ sobie w ogóle coś niszczy przy moście, nie wiem czy go widzicie. Druga osłonoryba. Mamy dwa flopery, dwie osłonoryby. Nie, jedno tylko. Dobra, to zostawiam tę osłonorybę. Albo w sumie wezmę ją za te kewy. Jest bardziej opłacalna. I lecimy tam na ten mostek, bo to jest kolejny etap lutowania właśnie tej jakby miejscówki. Choć ten most, no to tam czasem już ktoś był. Więc idziemy sobie z tego, z tej wieżyczki śmiesznej, idziemy sobie najpierw na to. Tak jak właśnie ja szedłem mniej więcej, idziemy sobie na to, bo tu jeszcze jest jedna skrzynka, jeden ammo box i jakiś też lód taki po prostu na ziemi może być ciekawy czasem. O, mam na przykład części, widzicie, kevlar duży, nie narzekam. Tutaj mamy ammo boxa. Tutaj nic, macy można sobie pozbierać dalej, ale mi się nie chce. Tutaj był ten gościu, on gdzieś tutaj będzie, ja tak podejrzewam. Warto jak coś, no to jak mamy takiego delikwenta, to warto podjąć walkę właściwie, chyba że chcecie się kampić, no to tam już jak, jak wolicie, ale ja generalnie bym podjął walkę, tylko nie wiem gdzie on będzie konkretnie za bardzo. Otworzył sobie i poszedł tego, no to, no niestety, jakiś miękki, uciekł, boi się mnie. W każdym razie tutaj jeszcze jakbyście chcieli sobie zrobić jakiegoś spaza albo coś, no to macie, widzicie, jedno auto, drugie, trzecie, czwarte, piąte, mnóstwo, tutaj macie więc spaza, no to sobie na spokojnie zrobicie, albo skara, co byście chcieli. O, i tutaj właśnie ten typ gdzieś tam jest. Jakiś cwaniaczek. A, ten ma łuk. Nie tym razem, mój drogi. Kurde, dobra, to podjeżdżam go, żeby go wyjaśnić, albo on mnie. Cwaniaczek jeden. Czy trafi w auto? Nie, nie ma tyle I Q. Myślałem, że ma I Q, ale nie tym razem, ale ma niestety aima. Tutaj, no, wypadałoby go trafić, tylko mój aim to jest taki dwa na dziesięć mocne. Dobra. O, widzicie, maców mam pod dostatkiem, więc build fightowajcie z nim mogę na spokojnie.
O, on mnie zabił oczywiście, tak łatwo. No, widzicie, lepszy gracz tutaj. No ale miejscówkę wam pokazałem wszystko, jak robić, więc jest git. No, dzięki wam za oglądanie. Jak się podoba, pamiętajcie sobie raz łapkę w górę. Trzymajcie się. No i cześć.